Witam nas na kolejnym odcinku z programu Scratch. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak obliczać liczby pierwsze. No to lecimy. Pierwsze musimy stworzyć sobie zmienne. Musimy stworzyć sobie zmienną liczba. Tam jest moja zmienna, czyli nie to. Dzielnik i trzy. A w blok musimy utworzyć jeszcze listę. A w liście musimy liczba i liczba. Liczba pierwsza. To sobie możemy schować jak na razie. Teraz nam nie jest to potrzebne, chociaż będzie to nam potrzebne. No tak, jak już mamy liczbę pierwszą, to teraz musimy zrobić tak. Moje bloki. P i R, W, Sz, E. Pierwsze. I musimy, jak mamy już to definiuj, definiuj. Pierwsze to musimy tak. E, kontrola. Nie, jest jednak zmienne i musimy dać ustaw liczbę. Liczba na trzy. Musimy dać powtórz, czyli to będzie w kontrola, powtórz. I to już trochę razy będzie powtórzone, dziewięćdziesiąt osiem razy. Potem dajemy zmienne. Ustaw dzielnik na dwa. Potem ustaw, bo muszę to sobie zduplikować. Ustaw trzy na jeden. I musimy dać coś takiego jak w kontrola i powtarzaj aż, powtarzaj aż. Mam powtarzaj aż, nie tutaj. Powtarzaj aż. Y, dzielnik nie będzie się równy. Czekajcie, bo chyba źle to wczepiłem. Tak, źle. Musimy dać to tutaj. Powtarzaj aż. I teraz musimy dać to, co mówiłem, czyli mm, mnożenie, czyli to będzie tutaj wyrażenia, mnożenie, ale nie do tego na razie. Musimy dać, że się równa, równa się. Tu dajemy mnożenie. Tu dajemy, że to się będzie równało. Na razie, czekajcie. Tu jednak nie to, pomyliłem się. Nie to, tylko to, o. To tutaj. To będzie tak. Zmienne. Musimy dać, przeciągnąć tutaj. Dzielnik. Pomnożyć i wyszło mi to. Dlaczego? Dzielnik pomnożyć przez dzielnik równa się, jest mniejszy od liczba.
Jeżeli, musimy dać jeżeli to, a to będzie w kontrola, jeżeli to, musimy dać, tu musimy dać równa się, reszta dzielenia musi się równać zero i to będzie dzielnik tutaj i liczba tutaj. Jak już to mamy, to musimy dać ustaw trzy na zero. To będzie ustaw trzy na zero. Czy tak jest, znaczy. I potem zmień dzielnik o jeden. A potem musimy dać, jeżeli to znowu będziemy musieli dać, mm, czyli znowu kontrola, jeżeli to, czekajcie, muszę coś zobaczyć, to jest pod tym, czyli to będzie tutaj, jeżeli to, to będzie równa się, tu będzie jeden, a tu będzie w zmiennych trzy. Jak już mamy to trzy, to musimy dać dodaj liczba do liczba pierwsza, zmień liczbę, zmień liczba o jeden i musimy zatrzymać skrypt. Zatrzymaj ten skrypt. A to jeszcze nie koniec, bo oczywiście musimy jeszcze ustawić, żeby w ogóle działało to. Czyli będzie zdarzenia, kiedy kliknięto, zm-, nie, zmienne, usuń wszystko z liczby, liczby pierwsze, pierwsza znaczy się, i dodaj dwa do liczby pierwszej. Potem dajemy moje bloki pierwsze i dajemy zdarzenia, zatrzymaj, nie zdarzenia, tylko kontrola, dajemy zatrzymaj ten skrypt. I teraz jak nigdzie nie zrobiłem błędu, to powinno działać. Ale jeszcze sprawdzę tak na wszelki wypadek. Tu trzy, tu dziewięćdziesiąt osiem, tu dwa, tu jeden, tu zero, tu zero, tu jeden, tu jeden, tu jeden. Dobra, sprawdzamy. I wyskoczyły nam liczby pierwsze, powyżej jednego. I to tyle z tego odcinka. Cześć!